Dobry wieczór.
Chcieliśmy pogratulować i podziękować drużynie Kielc, że nam pokazali, jak się gra w playoffach. Mamy nadzieję, że zrobimy to samo w ostatnim meczu u nas za tydzień. Więc jedyne, co mogę powiedzieć, to przeprosić naszych kibiców i naszych sponsorów za naszą katastroficzną grę. I nic, mamy tydzień na odnalezienie się. Dziękuję.
Witam wszystkich. Dziękuję za gratulacje. No, gramy dalej. No. Cieszymy się bardzo, że udało nam się wygrać kolejny mecz z Jastrzębskim. No i co? No, zapraszamy w sobotę do Jastrzębia. No, idziemy za ciosem. Dziękuję.
Nothing. For sure today we play one very bad game. Now we must put immediately the focus on Saturday. We have another and the last chance for close this quarter. We will play at home, and I am a lot of confidence that we will win the last game, because I cannot believe that our level is like this evening.
I no, bardzo się cieszymy z tego dzisiejszego zwycięstwa. Myślę, że cały zespół zagrał dzisiaj bardzo dobre spotkanie. Przede wszystkim zagraliśmy bardzo dobrze w zagrywce. I tutaj też konsekwentnie w ataku, nie robiąc dużej ilości błędów, a grając dobrze też blokiem, grając dobrze obroną, wyprowadzaliśmy skuteczne kontry, więc bardzo się cieszymy i na pewno będziemy walczyć również w Jastrzębiu.